Skład. Twoja laska się sprzedaje, jak Krystian na komendzie. Powiedz, jak to jest i powiedz, jak to będzie. Mam cztery pistolety, a każdy na innego śmiecia. Wypierdalam ją z chaty, bo czas za szybko zleciał. Idę przez ciemną alejkę, dzieciak mi coś proponuje, to mówię: jebałem lepę, bo nie jestem jakimś lujem. Żeby ćpać, trzeba mieć ostro nasrane w bani. Zresztą to rozprowadzam i jeżdżę nowym Pagani. To mam zdrowo na umyśle i nie latam na furany. Skład, skład. Żyję na bloku w lesie i to, czym się wożę, nie jest w swoim zakresie. Ale samo się nie zrobiło, że jeżdżę w Mercedesie. Skład. To haslerka czysta jest, jak to co sprzedaję. Wyminąłem w życiu wszystkie pały i faje. Kaje, pieprze dosypuję do jajówy. Potem lecę do placówki nawyzywać wredne lufy. Albo przywitać się z ziomkiem i zjeść dobry budyń. Mózg mi już nie działa i ciągnę to dalej. Zaraz mam lot helikopterem nad Szanghajem. Znowu czeka mnie reset życia. Nowa ścieżka się pojawi do uszycia. Czuję się jak Sylwester kamień do grudnia. A w styczniu znowu w dół pojawi się studnia. To jest mocna gangsterka nie do złamania jak mój kutas. A do twojego sprzętu obadania potrzebna jest lupa. Mam dripu jak trawy pod domem. Nikomu nie mów, lecz w piwnicy też trzymam trochę. Ona mówi, że nie wie, gdzie jest i robi wiochę. Mówię do zioma, że skąd on wyczasnął taką lochę. Popierdalam se jak radziecki pocisk po niebie. Tylko wymówcie mi Atlas, bo potrzebuję ziemię. Squad.